Witam wszystkich. Drogie dzieci, czas przyszedł na kolejne węzły. Dotychczas omówiliśmy sobie dwa rodzaje węzłów. Ja już nie będę ich pokazywać, tylko powiem, jak one się nazywały. Była to ósemka, podwójna ósemka w momencie, kiedy wiązaliśmy karabinek i był węzeł zderzakowy. I e, jeżeli chcecie sobie odświeżyć te filmiki, wejdźcie sobie na e, Facebooka e, Żokisu, tam możecie je sobie obejrzeć, również na e, moim kanale Kuba Łapiński. A e, co dzisiaj e, sobie, mm, na, czego się nauczymy? Nauczymy się bardzo prostego węzła, który jest takim węzłem e, rzadko wykorzystywanym przy e, wspinaczce, aczkolwiek e, potrzebnym, jeżeli chcemy szybko coś przywiązać. Nazywa się on kluczka. E, kluczkę e, jak robimy? Zwróćcie uwagę, że bardzo prosto. Kładziemy sobie linę przed sobą, zginamy ją sobie e, na pół, żeby były dwie żyły, czyli to jest jedna żyła, to jest druga żyła i w... robimy sobie znowu takie przełamanie. Zwróćcie uwagę, że wszystkie węzły zaczynają się od tego, że trzeba skrzyżować liny. Tu jest yy, nowość, że od razu krzyżujemy dwie liny. I z, co robimy? Tą pętelkę, która nam powstała z połączenia liny, wkładamy do środka i przeciągamy. W tym momencie powstała Wam kluczka i chciałbym Was tutaj nauczyć czegoś nowego, co bardzo jest istotne przy każdych węzłach, jakiekolwiek będziecie robiły, żeby ten węzeł prawidłowo zachowywał się i pracował, tak się mówi. Trzeba zwrócić uwagę, żeby każda żyła była ułożona koło siebie, żeby nie było takiej sytuacji, którą tutaj pokażę, że one się nam krzyżują, tak? Czyli powstaje coś takiego. Wtedy ten węzeł nie do końca dobrze nam pracuje. On jest dalej bezpieczny, ale nie do końca jest tak węzłem wytrzymałym, że tak powiem, więc zwracajcie na to uwagę. Pokażę jeszcze raz dla utrwalenia, jak sobie taką kluczkę robimy. Mamy linę, Łamiemy sobie ją w pół i krzyżujemy tym razem dwie żyły tak zwane i przekładamy od dołu przez ucho, które nam powstało. Pamiętajcie, żeby zawsze było więcej niż dziesięć centymetrów liny. Prawidłowo mówi się dziesięć średnic liny. Średnica to jest tutaj ten przekrój tutaj liny. Ona ma około dziesięć milimetrów, czyli jakbyśmy sobie takie odcinki przykładali, musi być dziesięć i więcej. Kiedyś Wam powiem, że jak dojdziemy do wspinania już takiego bardzo sportowego, żeby tej liny znowu nie było za dużo, ale to są bardzo sporadyczne sytuacje, aczkolwiek to przeszkadza, sam również to przy wspinaniu doświadczyłem. To jest kluczka, e, bardzo w taki szybki sposób zawiązania. Jeżeli chcecie na przykład wpiąć karabinek do liny, proszę bardzo, w bardzo szybki sposób możecie sobie wykorzystać. Węzeł jest dość mocny, aczkolwiek ma wadę, bo jeżeli będziemy nim ciągle ruszać, uderzać, ta lina będzie pracować, on będzie się rozwiązywać. Zwróćcie uwagę, w przeciwieństwie do węzła, który już poznaliście, to był węzeł zderzakowy. Z mojej strony to jest wszystko. Dziękuję bardzo Wam za e, uczestnictwo w kolejnym filmie. I co? Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa!